Witajcie, dzisiaj pokażę Wam niewielki, niedrogi gadżet od marki Natec, a jako że ta firma jest znana z tego, że ma produkty w większości niedrogie, a często okazują się bardzo funkcjonalne, więc dzisiaj przetestujemy niewielki mikrofon typu krawatowego, ale taki w sumie hybrydowy, ponieważ możemy go sobie też gdzieś przypiąć na przykład. Jest to mikrofon, który nazywa się Natec Fox i kosztuje 20 parę złotych, więc bardzo niedrogi. Zapraszam Was na test. No i dzisiaj kolejny ciekawy, niedrogi gadżet od Nateca, mikrofon Natec Fox. Jest to po prostu prosty, niedrogi mikrofon z klipsem, a jak się on sprawdza, posłuchacie dzisiaj. Z tyłu mamy podstawowe informacje, także opis cech mikrofonu. Mamy redukcję szumów, gumowane tworzywo i 1,80 m przewodu. Zakres częstotliwości to od 50 Hz do 16 kHz. Czułość mikrofonu to minus 58 dB, 1,80 m przewodu. Tak więc zobaczmy sobie teraz, jak ten mikrofon jest wykonany. Jest to taka dość prosta konstrukcja. Mamy 3-pinowego mini jacka 3,5 mm. No i mamy standardową gumową izolację, 1,80 m przewodu. W mikrofonie wydaje się to całkiem ok trzymać. No i to jest właśnie sam mikrofon. Tutaj mamy taśmę dwustronną, czyli możemy gdzieś sobie po prostu to przypiąć, a sam mikrofon można z tego po prostu wysunąć. No i tutaj już nie mamy konstrukcji takiej standardowej mikrofonowej, tylko jest to w takiej obudowie. Z tyłu mamy taki klips, żeby przypiąć sobie do ubrania. Jest to może troszeczkę mniej wygodny niż taki klasyczny mikrofon, chociaż zależy w sumie, do czego byśmy to zastosowali. Tak więc mikrofon wygląda właśnie tak, wykonany jest z plastiku, tu mamy odrobinę gumowanego tworzywa. No i w sumie to na tyle, jeśli chodzi o jakość wykonania, to bardzo podstawowa, jakiegoś wow nie robi, ale dajmy mu szansę, zobaczmy, jak sprawdza się w testach. Zapraszam teraz na najciekawszą część, czyli na próbki z tego mikrofonu. No dobrze, sprawdzimy teraz, jak ten mikrofon się spisuje. Co do tego zapięcia tego haczyka, powiem Wam, że jest średnio wygodny, ponieważ no osobiście tak jeśli chodzi o przypięcie do bluzki, no to nie za bardzo. O wiele lepsza jest tak zwana żabka, no ale zróbmy próbkę, porównajmy. Na początek próbka z mojego mikrofonu krawatowego. Próbka testowa, mikrofon krawatowy Rode SmartLav Plus, nagrywane bezpośrednio na mój aparat, czyli Panasonic Lumix G80. To była próbka porównawcza, a teraz odpalamy program Audacity i mamy ustawiony mikrofon karty dźwiękowej Sound Blaster AE7 i będzie to surowa próbka bez żadnego odszumiania, tak więc sprawdzamy. To jest test mikrofonu Natec Fox. Próbka nagrywana przy 100% czułości mikrofonu bez odszumiania. Tak więc porównajcie sobie, jaka jest jakość tego dźwięku, czy mój głos ma przyjemną barwę i czy jest ta próbka wystarczająco głośna.
Niewielki mikrofon, nie posiadający żadnego wzmocnienia, ale jak to wypada w praktyce, ocencie sami. No dobrze, jak się okazuje, niedrogi mikrofon może być całkiem przyzwoity. Oczywiście do takich bardzo podstawowych zastosowań, ponieważ nie jest to mikrofon, który posiada jakiekolwiek wzmocnienie sygnału czy inne bardziej zaawansowane technologie. Natomiast jak na taki podstawowy gadżet, no to myślę, że sprawdził się w miarę ok. Pamiętajcie, że dokładne ceny macie w linku w opisie filmu. Jeśli byście chcieli wesprzeć mój kanał, to będę wdzięczny. Można zostawić łapkę w górę, kliknąć przycisk subskrybuj, to nic nie kosztuje, a za to będę bardzo wdzięczny. I zapraszam do oglądania kolejnych filmów, a także poprzednich filmów, ponieważ na kanale już prawie 2,5 tysiąca filmów jest w czym wybierać. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, cześć!